Dzień dobry. Ja wiem, że powinnam wysłać następny filmik, no ale nie było mnie w domu. Byłam u córki, oczywiście pomagać przy jej dzieciach. I po przyjeździe do domu będę musiała się teraz wziąć za ogródek. Mam kilka niespodzianek, zaraz Wam pokażę. Ale co Wam powiem, miesiąc czasu już jest wiosna. Miesiąc czasu był stracony. Było tak zimno niesamowicie. Wczoraj jeszcze byłam ubrana w kurtce, a dzisiaj już krótki rękaw i jest bardzo gorąco. Przejdę się po ogródku i Wam pokażę, co się zmieniło. A też pokażę Wam, co mam do zrobienia. Bardzo dużo do zrobienia, dlatego że będę musiała skosić trawę, a przyciąć brzegi też maszynką. Gorąco jest bardzo, albo zaczekam z tym do późnego popołudnia, albo właściwie rano nie mogę robić, dlatego że trawa jest mokra i w maszynie te noże się zablokują i później nie mogę włączyć maszyny. Zrobiło mi się już raz tak, zdarzyło mi się, po prostu się zakleiło, dlatego muszę uważać też, kiedy koszę trawę. No nic, pokażę Wam teraz niespodziankę, parę małych niespodzianek. Pierwsza niespodzianka jest moja róża. Patrzcie, ile ma kwiatów. Zaraz przybliżę ją i zobaczycie, jak wygląda. Bardzo dużo kwiatów i ma jeszcze bardzo dużo pąków. Będę musiała poprzycinać przekwitnięte kwiaty, dlatego że one właśnie, gdy nie są przycięte, to tracą siłę. Patrzcie, jak pięknie wygląda ta róża. Ile ma kwiatów. Bardzo piękna. Zaraz się wezmę za przycinanie. Następna niespodzianka, to ja nie wiem, czy osoby z Polski widziały, jak wygląda kwiat aloe vera. Widzicie? Wyrósł i już kwitnie.
Powinno być więcej. Po prostu wyrósł, gdy mnie nie było. Bardzo się wybił. I tutaj u dołu ma nowe zaszczepki, które będę rozsadzać. Jeden rozsadziłam w ubiegłym roku, to już jest dosyć duży. I ten też rozsadzę. Nie chcę mieć ich dużo w jednym miejscu. I po prostu też będę wydawać, bo mojej córki teściowa chciała, więc jej zasadzę i jej dam. Zasadzę, w doniczkę wsadzę. A moja największa niespodzianka, następna, to jest tutaj. Bardzo się ucieszyłam. Wyrosły strasznie wysoko, proszę bardzo. Zaraz muszę też ich przywiązać. I zobaczcie, już ma dwa czerwone małe pomidorki. I one tak, tak rosną, widzicie? Już są dwa czerwone i jest ich tutaj bardzo dużo. Patrzcie. Wszędzie są, wszędzie wiszą. Odpowiada temu krzaczkowi to miejsce. Bardzo się cieszę. A także pokażę Wam, co mnie zaskoczyło. Pięknie pachnie. Jaśmin. Patrzcie. Kwitnie wysoko do góry, wspina się po aba. W końcu pachnie przepięknie. Teraz ten jaśmin będzie rósł bardzo prędko. I jestem zadowolona, dlatego że ten krzaczek nie zamienia się tylko w badyle. Ma cały czas zielone liście, także będzie ładnie wyglądać, gdy przestanie kwitnąć. Pięknie, pięknie pachnie. Ta róża dalej kwitnie. Też czeka, abym się nią zajęła. Dużo też ma pąków jeszcze u góry. Muszę więcej gałęzi wyrzucić. Właściwie to nie jest bardzo sezon na nią, ale jak kwitnie, to zostawiam kwiaty. No i widzicie, tutaj mam ogródeczek chyba z piętnaście centymetrów szeroki wzdłuż płotu. I pomidorki tutaj też mają kwiaty. Będą sobie rosły, krzaczek będzie rósł wysoko.
Właściwie wszystkie krzaczki mają kwiaty i prawie wszystkie krzaczki mają pomidory. Też muszę się wziąć za tą pelargonię, znowu ją przyciąć, bo teraz na wiosnę to ona będzie strasznie prędko rosła. Ona ma przepiękny kolor kwiatów. Patrzcie, tam fioletowe, jaki afrykański bazul jest wysoki. Dużo gałęzi wyrzuciłam, ale dużo jeszcze jest do wyrzucenia, dlatego że ja przycinam tylko te, które podeschły. I ten krzaczek też ma trochę pomidorów. Też rosną i ma więcej kwiatów. Przedłużyłam tutaj, żeby ich podwiązać wysoko takie paliki. I gdy będzie potrzeba, to jeszcze dorobię więcej. Na razie zostawiam, bo nie chcę wyprzedzić krzaka. Ja nie wiem, co ten krzak wymyśli sobie. Może przestanie rosnąć. I tutaj mam coś bardzo ważnego. Pamiętacie, w ostatnim filmiku mówiłam wam o krwawiącym sercu? Patrzcie, mówiłam, że za parę tygodni będzie miał pełno liści. Zobaczcie, ile liści ma. I w następnym filmiku już będą kwiaty. Patrzcie, już zaczynają kwitnąć. Będzie obsypane kwiatami. Zobaczycie, jak wygląda pięknie. Zobaczcie na mój filmik Krwawiące serce. To zobaczycie, jak to pięknie wygląda. Bardzo rośnie prędko teraz. Ja mam pięć e, takich krzaczków w ogródku. Inne są małe, ale ratuję po prostu dlatego, że od korzeni wyrastają nowe krzaczki i ja nie chcę ich wyrzucić. I widzę, że róża też zaczyna kwitnąć, ale jest taka zniszczona. Po prostu jest za sucho. Jutro będę robiła pranie, to ta woda tutaj do ogródka przyjdzie. No i oczywiście przycinam ten krzak, to jest ta hibiscus, po gałęzi i wyrzucam. Po prostu a, nie wygląda już dobrze, gubi liście, żółknie. Chyba czas jest, aby się go pozbyć.
Obetnę następną gałąź. Powiem wam, że to zimno, to mi się już znudziło. Było tak zimno niesamowicie. Nie można było nic robić. Obetnę tą gałąź. Wyrzucę całą, całe to drzewko. Ten krzaczek. On ma przepiękne kwiaty, ale co zrobić? Ja słyszę, że sąsiedzi już pływają w basenie. Jeden dzień ciepła i już się kąpią. A tutaj są nowe listki. Ja to wszystko przytnę i może zostawię tylko jedną gałąź. Tylko którą? Może tą środkową. I z tego zrobię nowy krzaczek. Bo ten rośnie w tą stronę. Okej. Wytnę tutaj ten kawałek.
Wytnę tą gałąź i tą. Zostawię tą środkową, małą. Ma też nowe liście. Wbiję palik i podciągnę i wyprostuję. I będzie nowy krzaczek ze środka. Bierzemy się za pracę. Teraz to zrobione. Teraz przyniosę palik. Idę poszukam. Podleję trochę tutaj, bo nie będę mogła palika wbić, bo jest bardzo twardo. Jak nasiąknie ziemia, to spróbuję wbić palik. Mam kilka takich palików, drewniane i metalowe, ale bardzo cienkie. A to jest rączka od jakiejś szczotki. Chciałabym to wbić, to by było najmocniejsze, ale nie wiem, czy wbiję. Idzie. To będzie dobrze. Jeszcze troszkę. A później jak się to wyprostuje, to ja to mogę wyciągnąć i zużyć na coś innego. Tak będzie dobrze. Okay. Dobrze, dobrze. Będzie prosto. To na razie zostawię, nie będę obcinać. Gdzie ja mam te nożyce?
Ta róża ma piękny zapach. Ona ma dwadzieścia trzy lata. Jeszcze mam kilka krzaczków, które mają tyle samo, dwadzieścia trzy lata. Zrobiłam ich z jednej malutkiej zaszczepki. I jeszcze są, rosną, kwitną. Jak będę miała dojście, to mi się wydaje. Tamte gałązki też przytnę. Uporządkuję tutaj i zobaczę, jak to wygląda. To zrobione. Teraz muszę się zabrać tutaj dookoła. Nie będę Was nudzić. Ubiorę rękawiczki i tutaj zrobię. Muszę postawić krzesło i dalej to wepchać za płot. On nigdy nic nie robi. Bo jak to upadnie, to tutaj leci mi i wszystko mi psuje. I ci, którzy wszyscy uwielbiają palmy, to będziecie mieć tak.
Niesamowite, okropne gałęzie, które jak spadną ci na głowę, to po prostu mogą cię tak zranić, że wylądujesz w szpitalu. Z tego drzewa to te nasiona są takiej wielkości jak orzech woskowy, duże. I to wszystko tu spada, te gałęzie widzicie, do mnie na trawę. Ja muszę zawsze to sprzątać, zanim włączę maszynę do koszenia trawy. A tamte wysokie, też widzicie, nachyla się w tą stronę. On miał to wyciąć, nic się nie dzieje, a to powiedział mi już jakieś trzy cztery lata temu. I to wszystko wiatr niesie w moje rynny i ja muszę sama wchodzić i wyrzucać, bo mi zatyka te wszystkie rynny. I jak jest ulewa, to woda się przelewa, idzie tutaj pod dach i zrobiła mi spięcie raz. To jest po prostu niemożliwe. A kiedyś te palmy wszystkie były w modzie. Jak weszły w modę, to wszyscy zaczęli ich sadzić. No i co się stało? Takie olbrzymie porosły. Żeby obciąć gałąź, to musisz mieć elektryczną maszynę, wspiąć się na takich włazach na drzewo i obcinać po jednej. Albo zawołać kogoś, kto ma taką firmę i którzy obcinają. A tamto ma takie malusieńkie nasionka i gdy koszę trawę, to jest to samo. Biorę szufelkę, zgarniam szufelkę i rzucam do niego przez płot. To jest po prostu niemożliwe. No ale nie widzę, że ludzie tak bardzo teraz sadzą te palmy, dlatego że to kiedyś była moda. One pasują, ale to może powiedzieć na plaży, gdzieś w parkach, a nie na swoich własnych podwórkach i swoich ogrodach. Już rozciągnęłam szlauf do ogródka, dlatego że piorę i za każdym razem, gdy robię pranie, to woda leci do ogródka. A wczoraj podlałam tamtą część, teraz a, tą połowę, tutaj gdzie pracowałam. Ja piorę w zimnej wodzie, bo woda jest bardzo miękka, a to nie szkodzi w ogóle kwiatom i zaoszczędzam Bez oszczędzania woda by mnie może kosztowała sześćset dolarów na dziewięćdziesiąt dni. A zapłaciłam ty-, tym razem, ostatni rachunek miałam czterysta dolarów i każdą kroplę oszczędzam. To sobie możecie wyobrazić, a jakiej drogi przychodzi rachunek, gdy ktoś ma dużą rodzinę. To jest tak jakby chwast. Rozsiewa się wszędzie i rośnie. Jest dobry na ten czas, gdy nie ma nic w ogródku. Ja trzymam, ale jak już ogródek będzie miał wszystko, to nie będę trzymała, to wszystko wytnę. Wygląda, że będę musiała wykopać korzenie i pozbyć się róży. Szkoda mi jej, dlatego że ma naprawdę przepiękny zapach. A właściwie tutaj nie mogę pracować przy chwastach, aż się podleje, nasiąknie to wszystko, namięknie, bo nie będę mogła wykopać ich, bo tak sucho jest.
Tutaj wyrastają już nowe krzaki, te same. A pomiędzy tutaj cementem a murkiem zasiewają się same wszędzie. U tego sąsiada to rosły na dachu w rynnie i zapalił mu się dach niedawno. Zapaliło mu się sola chat. I właśnie to wszystko tam suche było i palmy rosły u niego w rynnie. Dobrze, że gałąź z tej palmy nie dosięgała do, w moją stronę, bo jeszcze by mi się dom zapalił. Oczywiście straż przyjechała i to gasili. Ale widzicie, jak sucho jest, jak prędko jest o pożar.